Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat tajemniczej kuli na niebie oraz plakatów na mapie Fortnite. Teraz na ekranie macie wyniki konkursu na 200 zł Paysafe Carda. Obydwie osoby proszę o zgłoszenie się w prywatnej wiadomości na Discordzie. I mam jeszcze dla was jeden konkurs, w którym do wygrania macie 1000 fałdolców. Żeby wygrać, trzeba oczywiście subskrybować mój kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem oraz w komentarzu odpowiedzieć na jedno pytanie zadane w odcinku. Wyniki tego konkursu pojawią się na kolejnym materiale już we wtorek, a ja wam nie przedłużam i lecimy z tym filmem. Zacznijmy sobie od początku. Wczoraj w godzinach porannych na mapie Fortnite zostały rozwieszone plakaty. Są one rozwieszone prawie w każdym miejscu na mapie i przedstawiają dziwne kółko wraz z planetą i nutką. Co ciekawe, tło przedstawia jedno z miejsc na mapie Fortnite, a sama nutka jest narysowana w bardzo ciekawym miejscu. Tło plakatu wskazuje nam na okolice Potnych Piasków, a sama nutka jest ustawiona centralnie na molo. Obecnie na molo znajduje się restauracja Lodzika, która stoi tam od sezonu pierwszego. Prawdopodobnie to właśnie tam odbędą się jakieś kolejne ciekawe wydarzenia. Pierwszych ciekawych informacji dowiedzieliśmy się dopiero po kilku godzinach od osób, które przeszukują pliki gry. Znaleźli oni w plikach gry fragment piosenki od Travisa Scotta, która brzmi mniej więcej tak. Długo nie musieliśmy czekać na kolejne zmiany, ponieważ po dosłownie kilku godzinach na niebie pojawiła się dziwna fioletowa gwiazda. Co ciekawe, po najechaniu na nią możemy usłyszeć fragment znalezionej piosenki w plikach gry. Po dokładnym najechaniu na gwiazdę możemy zauważyć coś bardzo ciekawego. Jest ona dokładnie taka sama jak logo piosenki, które pojawiło się w plikach gry. Oczywiście z gry nie widać tego za dokładnie, jednak w trybie powtórki możecie zobaczyć to sami. Fioletowa gwiazda na niebie z dnia na dzień powinna powiększać się i wydawać coraz głośniejszy głos po najechaniu na nią. Według mnie w Fortnite szykuje się kolejny wielki koncert, podobny do tego w rozdziale pierwszym, czyli koncertu Marshmello. Tylko że tym razem może być to koncert Travisa Scotta. Molo na Potnych Piaskach posłuży do postawienia nowej sceny, na której odbędzie się wielki koncert. Dodatkowo w grze powinien pojawić się specjalny tryb, który umożliwi nam wejście na koncert. Na razie dostaliśmy tylko takie małe zwiastuny nadchodzących ciekawych zmian na mapie. Niestety, ale to wszystko, co obecnie wiemy na ten temat. Prawdopodobnie jest to pierwsza z wszystkich niespodzianek od twórców gry, które przygotowali dla nas z okazji przedłużenia tego sezonu. A wy w komentarzach możecie dać znać, co według was przedstawiają plakaty i tajemnicza gwiazda na niebie. I to chyba wszystko w dzisiejszym materiale.
Jak sami widzicie, jest bardzo mało zmian oraz ciekawych informacji na grze. Pamiętajcie jednak, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, tak aby nie przegapić kolejnych ciekawych informacji na ten temat. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wbijać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na kanale. Yo!